Zdjęcie na Instagram zrobione, pierniczki w końcu są w mojej liskowej puszce. Bigos po czterech godzinach jest ugotowany, za chwilę Wam pokażę, jak wygląda. I dzień dobry, zaczynamy dwudziestego drugiego grudnia. Wczoraj gotowałam bigos trzy godziny, dzisiaj półtora, jest wokół bardzo duży bałagan, ale za chwilę będę sprzątać, bo już jest gotowy. No super, no nie wiem, nie próbowałam jeszcze. To teraz odstawić i będzie czekał na Wigilię. Właśnie rozkroiłam piernik dojrzewający i nawet spróbowałam, bo odcinałam boki, jest przepyszny. To się nazywa piernikowe cudo. I rozpuszczam czekoladę. Postanowiłam podzielić piernik na dwie części. Jedna będzie dla mnie, jedna dla Dustina. I sobie rozpuszczam gorzką czekoladę, a dla Dustina e, mleczną bez dodatku cukru. I tutaj prażę e, orzechy włoskie, potem je pokruszę i posypię tak porządnie oba pierniki, a tutaj będzie pół takiej, pół, pół takiej czekolady. No cudeńko. Próbujemy? Mm, przepyszniutki. Mm, uwielbiam piernik. Dwa są gotowe, zostało ostatni posypać orzechami. No mam nadzieję, że będą pyszne. Okej, można powiedzieć, może jeszcze trochę, można powiedzieć, że mój piernik długo dojrzewający po ponad miesiącu jest gotowy. Wygląda cudnie. Pięknie wyszedł. Nie mogę się doczekać, kiedy go będziemy jeść, ale teraz niech sobie zastygnie i spokojnie jeszcze poleżakuje dwa dni do świąt. Jest piętnasta. Dustin jeszcze śpi, a ja uwielbiam sobie po prostu tutaj e, usiąść na moim ulubionym fotelu i po prostu przeglądam telefon. Zjadłam obiad, piernik upieczony, pierniczki upieczone, bigos zrobiony, ryba i tofu się odmraża, bo jeszcze dzisiaj będę robić rybę i tofu po grecku. Jedziemy na ostateczne zakupy. Mam tutaj takie typowe rzeczy do ryby i tofu po grecku, do sałatki warzywnej i do pierogów. Więc listę pakujemy. Gotów? Bierzemy plecaki i idziemy hulajnogami, bo, bo tak, bo no to są małe zakupy, takie widzieliście, tylko w sumie warzywne. No to w drogę. Okej, ziemniaki.
Zakupy zrobione. Zostało tylko majonez i cebula. Chodź się uśmiechniemy, póki muzyka nie gdzie siebie nagrać. Ja nic nie widzę. Majonez odhaczony, daj mi skasować. I wszystko w sumie, prawda? Oho. A tu jesteśmy na polskim dziale. Przyszliśmy po majonez. I Dustin oczywiście musi wziąć Oshee. Zakupy zrobione. Czas zawieźć to do domu. Dodatkowo jeszcze kupiliśmy alkohol, więc ja nie wiem, jak my się z tym zabierzemy, ale damy radę. Plecaki nie widać. Plecaki spakowane. Pokażę wam w domu, co kupiliśmy. A ja mam oczywiście czapkę Mikołaja. Nasze zakupy, które przywieźliśmy w dwóch plecakach. Jesteśmy nieźli. Tak jak miałam na liście marchewkę, pietruszkę, ziemniaki, por, seler, jabłka, cebulę. Wzięłam również ciasto francuskie, bo pomyślałam, że coś fajnego może zrobię pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. Kukurydzę, groszek. Dustin sobie wziął ulubione sosy i znalazł taki wegański. To mówię, weź, spróbujemy. Jakieś takie deserki, majonez, winiary, alkohol, Jack Daniel jabłkowy i ja sobie wzięłam ten gin, ale ze względu na kieliszek, bo dostałam od Dustina przepiękny gin, przepiękny butelka, przepiękna i właśnie mam zamiar sobie troszeczkę, wiecie, zrobić drineczka któregoś dnia. Oshee, dla mnie ser taki minus pięćdziesiąt procent tłuszczu i kalorii. Dustin wziął sobie gołdę, ponieważ będziemy robić tosty dzisiaj na kolację. Więc tak wyglądają nasze dzisiejsze zakupy i za wszystko łącznie z alkoholem i z tym kieliszkiem i z ginem zapłaciliśmy pięćdziesiąt funtów. Czas na rybę po grecku i rybę i tofu po grecku. Tofu i rybę. I przepis będzie z kwestii smaku. I mam tutaj, chyba wszystko udało mi się kupić. Cebulę, seler, jabłko, pietruszkę, marchewkę i por. I za chwilę to wszystko poważę i przygotuję dla Dustina. Dustin przyjdzie mi starkować. Nienawidzę tarkować warzyw, zawsze Dustin to robi, więc to jest zadanie dla Dustina. Jak tam idzie tarcie?
Spoko.
<laughs> Ja tak nie lubię trzeć. Kiedyś jak byłam mała, to sobie całe palce obskrobałam, dlatego od, od tamtej pory nigdy nic nie trze. Więc jesteśmy z Dustinem od ośmiu i pół lat razem roku.
Roku.
I Dustin zawsze trze wszystko. Fajnie wygląda. No dobrze ci idzie. Mi zostały trzy marchewki. Dziękuję. Ryba i tofu przygotowane do smażenia. Taka sama zasada. Tofu w mąkę na patelnię. Jak widać, użyłam tylko kilka psik psik <laughs> tego oleju. Cebula gotowa. Marchewka się gotuje, więc ja zaczynam smażyć najpierw tofu, a potem rybę.
Farsz zrobiony, specjalnie zrobiłam taki rzadszy, bo tofu jednak chłonie wszystko, więc i tak będzie gęsty. Tutaj mam tofu, tutaj mam rybę, dwie szklane miseczki i zaczynam układać warstwami, wiecie, farsz, tofu, farsz, tofu, farsz, ryba, farsz, ryba i tak dalej, aż zużyję wszystko. I gotowe. E, ta z pieprzem to ryba, a ta z cebulką po środku to tofu. Kolejne dwa dania na święta gotowe. W sumie jedno, bo ryba i tofu po grecku ten sam farsz, ale dwa inne środki. Tofu i ryba po grecku zrobione, piernik gotowy, zakupy zrobione, czas na kalendarze adwentowe jest dwudziesta pierwsza. Okej, Dustin zaczyna. dwudziestka druga, za dwa dni święta, aż dziwnie, że nie masz tylu prezentów, prawda? Pierwszy od Dustina mamy. Ten papier, co mówiłeś, że dziwny. Ale też dwudziestka czwarta jest w nim zapakowana. Bo dwudziestkę czwartkę e, okienko, okienko, nie okienko, prezent od Dustina mamy, mamy pod choinką. Co u ciebie?
Face wash.
Okej, spoko. E, żel do twarzy.
A ty masz żel. Wash gel.
Chyba też.
To dla ciebie.
O, jakie przeurocze. Bo do pracy, ale...
To też dla ciebie.
Ale ładne.
I Mikołaj.
A i dla ciebie, Mikołaj. Coś jeszcze? Więc dla ciebie, Mikołaj. A dla mnie, to chyba dla nas długopisy czerwony i niebieski.
Dobra, to drapiemy.
Piękne. Dziękuję. To od Dustina mamy. Tak, drapiemy.
dwadzieścia dwa.
To co? Milion?
Nie ma.
Daj mi sklepę.
Teraz ty.
Potrzymaj sklepkę. Nie mam dwóch dwudziestu.
Nie ma.
Dwa ostatnie, w dwóch ostatnich nadzieja.
dwadzieścia dwa. Krem Bio Aloe Vera.
Ale krem do czego? Jakiś krem.
Hmm.
Okay. Dziękuję. Mamy tutaj, okej, przerwało i z tyłu jest taka ściągawka, co czym jest, więc jak będziemy sobie układać wszystko z kalendarza adwentowych, to ja sobie zajrzę, po prostu porobię notatki, co czym jest. E, świeca?
dwadzieścia dwa kolor.
E, może biały? Dawno nie było.
Mi się wydaje, że będzie... Gdzie jest dwadzieścia dwa? Tu.
Czerwony.
Czerwony. W ogóle, no, w ogóle, ba- o, chyba coś wypadło. Może dwudziestka trójka wypadła? Bo mówiłeś, coś jest nie tak, prawda? Albo dwudziestka czwórka?
Albo dwie?
No nie, niemożliwe, żeby były dwie.
Może dwudziestka trzy.
Chyba dwudziestka, nie, dwudziestka czwórka jest pełna. Może dwudziestka trójka, bo nie omijaliśmy żadnych. No to zobaczymy. No zobacz, nie otwieraj jutro. Najwyżej będzie.
To co, zostawić to?
Nie, yy, czerwoną zostaw. No bo czerwona była na wierzchu, więc musiała spaść, więc niebieska dzisiaj. Okej. Tutaj do podsumowania. No mam nadzieję, że coś będzie.
Oho.
<laughs> Tego nie komentujemy. Była smaczna. Z tym kawałek, kilka kawałków czekolady tej, co od mamy dostaliśmy wczoraj.
Trzy, dwa i...
Coś dużego.
Nie.
Mam nadzieję, że coś będzie.
Jest, jest.
O, co to?
Original Bath Bomb. Eee, kula, no.
O, kula do kąpieli. Super. W ogóle nie widziałam kul do kąpieli w Holland and Barrett. O, jakie ładne pudełeczko. Pokaż. Nic nie czuję kompletnie.
Korona.
Mo, proszę cię. Nie, no chyba nie.
Taka.
Nie, Dustin, to jest żel pod prysznic. To jest żel pod prysznic w kostce. Super. Dlatego myślę, czemu to ma opakowanie.
Bath Bomb for shower.
Uf, super. Nigdy nie miałam żelu pod prysznic w kostce, chętnie wypróbuję i nawet wezmę go sobie dzisiaj e, pod prysznic.
Dobra.
A gdzie kalendarz od Zuzy?
Tu.
A, okej.
A.
Nie oglądałam spoilera, więc nie wiem, co jest.
Orzeszki?
O, prawie. Co to? Kukurydza chyba po opakowaniu rozpust. Jaka duża paka też. To jest chyba kukurydza.
Love Mrożona kukurydza?
Aha.
Jakaś, no.
Tak, tak, ja sobie kupowałam. To tylko, że w malutkich paczkach, a to taka olbrzymia... O nie. Dlaczego to ma ocet w składzie?
Winegre.
No nie, oddam, nie, nawet nie oddam tego dla Niki. Mm. Nie, nie chcę. Chcesz?
Nie wiem, spróbuję, zobaczymy.
Okropno, okropieństwo. Możecie dać znać w komentarzach, czy lubicie smak soli i octu.
I Zuza?
Ja nie. Okropieństwo. Ja otwieram. O, jakiś duży. Coraz bliżej święta.
Czekolada będzie, czy nie będzie w końcu?
Chyba będzie... Nie wiem co.
Okej. Ja chyba to chciałam sobie kupić.
A to są te do alkoholi?
Do alkoholi.
Koktajle, no.
Super. Chcia- Pamiętasz, że mówiłam, żeby sobie to kupić? Akurat kupiłam dzisiaj sobie. I to chyba do ginu, prawda?
Prosecco, szampan. A to są chyba szampany małe, co? Czy nie?
Nie, nie. To są e, dodatki.
Aha, smaki jakieś tam, tak?
Super, bo chciałam, no bo no ja lubię sobie wypić drinki, a mam zestawy do ginu, więc teraz mam do wszystkiego. Dla mnie super, a tym bardziej, że pokazywałam Wam dzisiaj, że kupiłam sobie taki zestaw z takim fajnym, dużym kieliszkiem, więc Zuza, jak już będzie można, to zapraszam na jakieś fajne drineczki. To wszystko?
Wszystko.
Okej, no to czas na podsumowanie. I tak wygląda podsumowanie dnia dwudziestego drugiego. No, powiem Wam, że jestem ciekawa tych dodatków do drinków. Może nawet sobie za chwilę pójdę zrobić jakiś drink. Te karteczki i mazaczki, no, są przeurocze, zachwyciły mnie. Żel pod prysznic w kostce, jestem na tak. Uwielbiam tą kukurydzę, ale no przepraszam, nie ten smak, no nie. Dla Dustina będzie Mikołaj czekoladowy, tutaj kosmetyki, długopisy, zawsze super, bo ja dużo piszę, dużo organizuję, dużo notuję, więc wszystko mi się przyda. Kolejny bardzo, bardzo super dzień. Aż smutno mi, że zostały tylko dwa dni, no ale wiecie, coś się zaczyna, coś się musi skończyć, żeby za rok było jeszcze fajniej. Czas wypróbować te cudo, które kupiłam. Jak mówiłam Wam, ja mam wiele różnych przypraw, dodatków do drinków i tutaj użyję sobie ten miks suszonych owoców. Do tego dzisiejszy zestaw, czyli pomarańczowy tonik i pomarańczowy gin. Musi być przepyszny. Więc taki można by powiedzieć, że świąteczny drink, skoro mam pomarańcze, co? Więc mój dzisiejszy drink wygląda tak, a Dustin dziś pije jabłkowego jacka z kolą. Pokazałam swój drink, ja go tak zostawiam na pięć minut, to pokażę Wam Dustina. Dustin ma tutaj kolę zero, whisky jabłkowa, jego ulubiona, plus cztery takie kostki lodu. Kostki lodu, to nie są kostki lodu, takie cegiełki wielokrotnego użytku, więc teraz nasze drinki są gotowe. My bardzo rzadko kiedy pijemy alkohol, tak raz w miesiącu. Taki alkohol, nie mówię o grzanym winie, bo wiecie, jak grzane wino się robi, to większość alkoholu wyparowuje, ale takie drinki ostatnio piliśmy, nie wiem, <laughs> wczesną jesienią, więc dzisiaj po drineczku ten mój, wasze zdrówko.
Mam tutaj swojego drinka i tutaj się z Wami pożegnam. Dziękuję Wam za dzisiaj. Jutro nagrywam foodbooka, więc oprócz takich świątecznych potraw będzie również foodbook. E, dziękuję Wam za dzisiaj. Do jutra. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. I zostało tak naprawdę tylko trzy dni vlogmasów.